Małego Bannen, witam wszystkich serdecznie w kolejnej prezentacji mojej modyfikacji do Shoguna dwa, jaką jest Last Alliance Total War. Tak, tutaj jeśli ktoś jest kompletnie niezorientowany w temacie, to tak, robię moda do Shoguna dwa. I ta modyfikacja ma na celu przeniesienie rozgrywki z znanej nam feudalnej Japonii do znanego nam z książek Tolkiena świata, w którym jest Śródziemie. Tak, jednakże w tej modyfikacji postanowiłam nie wziąć najbardziej popularnego okresu tutaj na, na warsze, że tak powiem, jakim jest Wojna Pierścieni, znana z tutaj książki Władca Pierścieni, czy z jej adaptacji filmowej, kiedy to wolne ludy Śródziemia stanęły przeciwko Sauronowi, a pewien hobbit Shire'u wyruszył na samobójczą misję polegającą na zniszczeniu jedynego pierścienia. Nie. Tutaj tego sobie nie poruszymy. Poruszymy sobie wydarzenia, które są wspomniane we Władcy Pierścieni, aczkolwiek są właśnie tylko wspomniane. Jest to wojna ostatniego sojuszu ludzi i elfów przeciwko Sauronowi, która była trzy tysiące lat przed akcją Władcy Pierścieni. I cóż, jest to bardzo duży projekt, cholernie duży projekt, ponieważ tutaj wymaga to ode mnie i od mojego dosyć niewielkiego zespołu odtworzenia całego Śródziemia na tutaj Shogunie dwa z jego rasami, cechami kulturowymi poszczególnych ras, tutaj oczywiście wyglądem wszystkich frakcji, animacjami i tak dalej. Bardzo dużo roboty. Z tego względu postanowiłam, że ta modyfikacja będzie publikowana fragmentami. Tak. Tylko że nie tak fragmentami, jak robią to twórcy innych modyfikacji, że na przykład Medieval Kingdoms wydają, wydają wersję z Custom Battle i potem dodają potem w kolejnych patchach kolejne frakcje, kolejne i kolejne i kolejne, remasterują poprzednie frakcje, aczkolwiek bez kampanii. I tej kampanii nie ma. To nie, ja tutaj zdecydowałem się na trochę inną politykę wydawniczą, że tak, że tak to określę. I tutaj od samego początku, od pierwszego wydania modyfikacji będzie w nim dostępna kampania, a konkretnie mini kampania. I tak, mini kampania będzie swoistym prologiem, jak tutaj widzicie, do tutaj właściwej wersji moda Last Alliance. Będzie to opowieść o upadku Numenoru. Tutaj w sumie mogłabym się rozgadać bardzo lorowo, opowiadać, czym jest Numenor, jak, dlaczego upadł i czemu to wszystko się stało, aczkolwiek no chyba nie na to miejsce. Tutaj jeśli ktoś chciałby posłuchać więcej o Numenorze, jego upadku i tak dalej, to piszcie w komentarzach, wtedy zrobię po prostu takie lorowe materiały, w których będę tylko i wyłącznie opowiadała o tutaj kwestiach lorowych świata Tolkiena. Zaś tutaj tylko tak powiem, że z uwagi na to, że no po prostu mm, zrobiłam na początek frakcję Numenoru, znaczy armię Numenoru, no to postanowiłam troszkę cofnąć początek kampanii do momentu, kiedy Numenor upadał i tam osadzić akcję mini kampanii, która jest bardzo mm, taką alternatywną historią wydarzeń, ponieważ bo tutaj przyniosłam akcję do mm, trzy tysiące dwieście pięćdziesiątego piątego roku drugiej ery, kiedy to zmarł ostatni legalny, legalny król Numenoru, jakim był Tar Palantir. Ostatni legalny, ponieważ ostatnim królem jako tako był Pharazôn, aczkolwiek on tutaj zagarnął tron bezprawnie, ponieważ córkę Palantira, Miriel, zmusił do ślubu, zabrał jej koronę i zagarnął całą władzę dla siebie. Kiedy dodatkowo był jej kuzynem, tak więc dosyć bliskim, tak więc jeszcze dochodzą tutaj kazirodcze zwią-, związki w tym momencie. Aczkolwiek, no to już mniejsza. W każdym razie tutaj postanowiłem właśnie umieścić początek kampanii w chwili, kiedy umiera Tar Palantir i Tar Miriel powinna zostać nową królową Numenoru. Aczkolwiek ze Śródziemia, z kolonii numenorejskiej w Śródziemiu przybywa Ar-Pharazôn, właśnie tutaj celem zagarnięcia kol-, korony dla siebie. No i lorowo tutaj przeszło to bezproblemowo. Tutaj Pharazôn po prostu wparował do stolicy, zmusił Tar Miriel do ślubu i przejął władzę w Numenorze. Nikt mu się nie sprzeciwił. Ja postanowiłem, że właśnie w tym miejscu dam możliwość sprzeciwienia się właśnie tutaj czynom Pharazona i albo żeby jako Miriel powstrzymać go, albo jako któryś z pozostałych lordów lub lordowych, jaka jest odmiana? Dobra, nieważne. W każdym razie jako jeden albo jedna z książąt Numenoru przejąć władzę dla siebie. I tak, od razu mówię, że w pełni tutaj lorowe jest istnienie tylko księstwa Anduni z Amandilem jako przywódcą. Pozostałe frakcje, które tutaj widzicie, ja zrobiłam na podstawie bardzo szczątkowych informacji, jakie mamy o Numenorze w książkach i głównie na podstawie tego, że było powiedziane, że tutaj książę Anduin był przywódcą Rady mm, Królewskiej. Tak więc no, prawdopodobnie pozostałymi członkami tej rady byli tutaj książęta władający pozostałymi tutaj księstwami Numenoru. Tak założyłam. A jako że tutaj mm, księstwo Anduin obejmowało jeden z takich regionów Numenoru, no to pozostałe księstwa umieściłam w pozostałych tych regionach. I cóż, tutaj dokładnie jak um, czym się kierowałam tworząc te pozostałe frakcje jeszcze opiszę prawdopodobnie w osobnym materiale, też takim bardziej lorowym. Zaś tutaj po prostu <clears throat> teraz póki co wybiorę księstwo Anduni i odpalmy sobie kampanię, pokażę wam po prostu, jak prezentuje się mapa. Przegadałem siedem minut, prawdopodobnie będę musiała dać, dać odnośnik do, do miejsca, w którym ja w końcu odpalam kampanię.
Um, ale cóż, mniejsza o to. No i dobra, jesteśmy na kampanii. Ogólnie tak myślę, że na szybko dam, zlecę tutaj do budowy cokolwiek i puszczę turę kolejną. W sumie nie zamierzam tego rozgrzewać, więc budowa nie ma sensu. W każdym razie chcę kolejną turę, żeby po prostu tutaj mieć już wiosnę i żeby móc wam bardziej wygodnie pokazać mapę kampanii, bo jak jest taka ciemna zimowa, w zimowym tutaj zabarwieniu, to
Discuss matters. We should discuss matters of mutual interest and flourish.
mało widać. Spadać. Spadać. Dobra. I cóż. Dobra. Mamy mapę kampanii. Mapa kampanii na razie prezentuje się tak. Nie jest ona zbyt duża, aczkolwiek no, jest to na razie tylko jedna wyspa. Tutaj wyspa Numenoru. Jest na niej dwadzieścia osiem prowincji w tej chwili. Nie wiem, czy będę do samego Numenoru dokładała więcej prowincji. Prawdopodobnie już nie. Myślę, że ta liczba, jaka jest na chwilę obecną, wystarczy. No i właśnie na tej wyspie Numenor mamy skoncentrowane, skoncentrowanych Numenoryjczyków, których podzieliłam tutaj na te osiem frakcji. To teraz taki lag, czy, czy, czy ja dobrze liczę. No i cóż, tutaj ogólnie rzecz biorąc, jak widzicie, Pharazon już w tej pierwszej turze właśnie zagarnia sobie tron Numenoru, ponieważ Pharazon startuje z mm, tutaj pełną armią, ponieważ są to po prostu siły kolonialne Numenoru. Reszta Numenoru nie jest gotowa tak naprawdę do wojny i ma tylko jakieś tam pojedyncze, pojedyncze siły zgromadzone w jakichś tam miastach, bardziej jako takie, mm, takie siły porządkowe niż jako prawdziwe wojsko. Mm, zaś Pharazon właśnie tutaj przybywa do Numenoru już z zaprawioną w bojach armią pochodzącą z kolonii, no i zagarnia dla siebie stolicę Numenoru, jaką jest Armenelos. Tutaj Miriel też ma pewne siły na początku. I zresztą widziałem sytuację, kiedy jak testowałem już kampanię, że to ona dawała radę mm, sterowana przez A I pokonać Pharazona sterowanego przez A I. Tak więc tutaj ta sytuacja, że Pharazon zajmie Armenelos w pierwszej turze, nie jest pewna. Oczywiście. Może się to potoczyć inaczej. Um, I cóż, y, aczkolwiek jest na to duża szansa, ponieważ no, tutaj siły on ma znaczne. Jeszcze dodam, że to, to co tutaj widzicie, to są elitarne jednostki w sporej mierze. Tak więc Pharazon tutaj na początku zajmuje sobie Armenelos, zaś pozostałe, mm, pozostałe frakcje Numenoru mogą mu się teraz sprzeciwić, mogą zacząć walczyć między sobą, mogą zagarnąć władzę dla siebie, tylko trzeba się zmobilizować, tak więc mm, tutaj póki co wprowadziłem takie proste drzewko technologii, na razie tylko wojskowej, cywilnej w ogóle nie ma. Proste, proste drzewko technologii wojskowej, które właśnie opiera się na tym, że mm, tutaj jest po prostu powołanie armii. Znaczy mobilizacja sił Numenoru. Co tutaj potrwa, te sześć tur, ile trwa opracowanie tej pierwszej tury, to jest tak naprawdę trzy miesiące, ponieważ tutaj mamy system tura na dwa tygodnie. Uznałem, że taki system będzie najbardziej sensowny. No i tutaj jak już te mniej więcej inne frakcje Numenoru się zmobilizują, to wtedy się zaczyna wojna o koronę taka nie, nie lorowa, aczkolwiek no cóż, Total War zawsze są tutaj taką um, tworzeniem alternatywnej historii, tak więc uznałam, że taka szansa tutaj de facto ocalenia Numenoru poprzez wydarcie Pharazônowi władzy, ponieważ to właśnie przez Pharazôna się um, Numenor skończył, jest no, dosyć ciekawą opcją. W każdym razie, cóż, mamy mapę wstępnie skończoną. Tutaj ona, to jest, nie jest jej finalna wersja oczywiście, to co widzicie tutaj. Tutaj jeszcze nie wszystko dokończyłam, na przykład tutaj możecie zobaczyć, że tutaj działa system zasadzek, a tutaj jeszcze nie, bo tu, tutaj jeszcze go nie dodałem po prostu. Dodatkowo mm, tutaj jeszcze w samej rzeźbie terenu muszę trochę rzeczy po, poprawiać, aczkolwiek wstępnie mapa kampanii zrobiona. Japonii tutaj w ogóle nigdzie nie ma, jest za to, jak widzicie, zaplanowane Śródziemie już, o którym zaraz powiem. W każdym razie, cóż, jest mapa, są tutaj budynki już przygotowane. Nie ma ich jeszcze tutaj tyle, ile bym chciała, bo jeszcze tutaj trochę tych budynków do powiedzmy drzewka budynkowego Numenoryjczyków zamierzam dodać, aczkolwiek trochę jest przygotowane. Jest też parę, parę mechanik, które tak póki co są testowo, na przykład tutaj, żeby werbować konnicę, że werbować konnicę zamiast pól trzeba postawić w, w prowincji po prostu hodowlę koni. I wtedy hodowla koni tutaj właśnie odblokowuje rekrutację kawalerii. I ta rekrutacja kawalerii jest na całą frakcję, to znaczy ona, bo po prostu ja to dałem działające jako surowiec handlowy, tylko niewidoczny tutaj w tej karcie. Tak, ogólnie tutaj jeszcze to jest do dopracowania. No, w każdym razie działa to jako surowiec handlowy i tutaj po prostu jak się zbuduje farę, hodowlę koni gdziekolwiek, to w pozostałych prowincjach można zbudować stajnie wojskowe i zacząć werbować jednostki kawalerii. Aczkolwiek nie wiem, czy przy, czy przy tym zostanę, bo komputer trochę tego nie ogarnia. Ale to mniejsza. W każdym razie, cóż, tutaj jeszcze pododawa- trochę będzie do dodania. Między innymi chcę dodać urząd administracyjny, który będzie tutaj modyfikował ten nieszczęsne, nieszczęsne koszty administracyjne, jakie są w Shogunie. <clears throat> A, aczkolwiek wstępnie jest na tą chwilę zrobione, kampania jest grywalna. Tutaj ikonek nie ma jeszcze, bo tutaj nie wszystkie udało się przygotować. Tutaj mam rysownika, który przygotowuje dla mnie te karty budynków. Mm. I jeszcze także rzeczy takie, które czekają na dokończenie, są tutaj choćby karty postaci, czy choćby nawet unikalne wyglądy postaci, bo tutaj na przykład Isildur jeszcze ma dosyć standardowy wygląd po prostu generała, zaś tutaj już dla Mandila przygotowałam bardziej unikalny wygląd. Ale to, to są rzeczy po prostu takie kosmetyczne, które po prostu wymagają dopracowania i które się pojawią później po prostu. Aczkolwiek to wszystko zostanie potem dorobione. Tak, tutaj wprowadziłem też flotę, tak wstępnie. Na razie ona jest średnio, średnio grywalna, bo jak próbowałam robić bitwy morskie z nowymi jednostkami, to trochę też się bagowało, aczkolwiek flota jest, więc jeśli ktoś jest uparty, żeby zwerbować sobie flotę i płynąć naokoło Numenoru, żeby zrobić desant w Romenie, to może. <laughs> Może to zrobić na chwilę obecną. Już w tej chwili. I cóż, dobra. Tak więc na chwilę obecną ten mod tak w sumie bardzo przypomina podstawkę Shoguna. Pomijając to, że inny system budynku zastosowałem, ponieważ trochę, trochę inaczej podeszłem choćby do budynków specjalnych. Mm, bo tutaj, teraz nie mam wam jak pokazać. Dobra, w każdym razie budynków specjalnych nie ma, nie, nie ma tak jak w Shogunie, że jest kowal tylko w niektórych miejscach na mapie, tylko, tylko jest tak, że kowala możemy postawić sobie w tutaj każdej, w każdej prowincji. Dodatkowo są jego dwa warianty, w, w jednym, w którym jest kowal używający po prostu zwykłego żelaza i drugi, w którym kowal może wykuwać mitrilowe pancerze, znaczy dawać mitrilowe ulepszenie dla jednostek, aczkolwiek to wymaga posiadania tutaj mitrila, mitrilu w, w surowcach handlowych, jakie się, jakimi się dysponuje. A i cóż, co, co jeszcze tak na szybko o tej kampanii mogę powiedzieć? To to, że ona oczywiście będzie rozwijana. To, co tu widzicie, jest tak naprawdę wstępem. Takim bardzo prostym wstępem, który, który tutaj zawiera na razie jedną frakcję. I jak to będzie dalej potem kontynuowane? Kontynuowane to będzie na tej zasadzie, że kolejnymi frakcjami, które prawdopodobnie zostaną przygotowane, są elfy oraz Znaczy elfy konkretnie z Lindonu oraz, oraz Haradrimowie. No i najpierw będzie to wyglądało tak, że dodam tam kilka jednostek elfickich, które będą dostępne do rekrutacji przez właśnie tutaj księstwo Andúnië, jako tutaj, że oni są przyjacielami elfów, to tutaj w portowym mieście będzie możliwość werbunku elfów, jak się zbuduje mm, odpowiedni budynek, bo jeszcze tutaj dojdzie drzewko budynków, o jakim będzie po prostu dzielnica elfów. W każdym razie tutaj mm, księstwo Andúnië jako przyjaciele elfów będą mieli początkową możliwość werbunku po prostu jednostek elfickich. Tutaj zaś Pharazôn jako, um, że przybywał on z kolonii, to będzie miał możliwość wyrobienia werbowania jednostek Haradrimów. Zaś potem, w momencie, kiedy przygotuję już cały roster, zarówno elficki, jak i Haradrimów, i znaczy może nie cały, ale na tyle, żeby było to po prostu grywalne, i przygotuję dla nich budynki i tak dalej, to wtedy tutaj zacznie się na mapie pojawiać grywalne Śródziemie, które jak już widzicie jest mniej więcej zaplanowane, gdzie będzie położone, aczkolwiek jeszcze w samej, w samej modyfikacji go nie ma, to jest na razie tylko po prostu tutaj e, po prostu taki rzut podglądowy. I wtedy jak już przygotuję elfy, no to tutaj pojawią się szare przystanie i będzie, będą dodawane terytoria coraz bardziej tutaj na wschód, a tutaj na południu pojawi się Umbar z kawałkiem Haradu. No i potem w miarę jak będę przygotowała kolejne frakcje, na przykład, nie wiem, przygotuję frakcję wosów, to tutaj na tych terytoriach pojawią się plemiona wosów. Hmm, tutaj też będzie zresztą port Numenoru w tym miejscu. Jeszcze właśnie pojawi się więcej frakcji numenoryckich, ponieważ będą, będą kolonie Numenoru. Tutaj będzie wokół Umbaru kolonia pod, pod przywództwem Pharazona. Tutaj zaś w tym miejscu będzie Pelargir, prawdopodobnie miasto wam znane, jeśli cokolwiek czytaliście Władcy Pierścieni. Zaś tutaj będzie jeszcze jedna kolonia Numenorejczyków, Lond-Daer, i ta kolonia i ta kolonia od kolonii Pharazona będą się różniły tym, że będą one w przyjaznych relacjach z elfami, zaś Pharazôn niekoniecznie. Tak, elfy jeszcze nawiasem mówiąc będą jeszcze tutaj, bo w tym czasie elfy miały tutaj swoją przystań. A, tak, tutaj, tutaj jest przyszły Gondor, jeśli ktoś, ktoś nie jest zorientowany za bardzo w mapie Śródziemia. No i w każdym razie tak to będzie przebiegało, że im dalej będę miała przygotowane kolejne frakcje, tym coraz więcej fragmentów mapy będzie się pojawiać z kolejnymi frakcjami na niej i to będzie dalej stopniowo się rozszerzać. Dalej w obrębie tutaj tej mini kampanii Upadek Numenoru.
Zaś więc tutaj ta kampania Upadek Numenoru będzie dosyć długo, że tak powiem, rozwijana. Zaś w momencie, kiedy już przygotuję wszystkie albo przynajmniej większość planowanych przeze mnie frakcji, to wtedy po prostu przesunę datę startową do, w tej chwili nie pamiętam, to chyba był trzy tysiące trzysta czterdziesty dziewiąty czy jakoś tak, nie jestem pewna. Musiałabym sprawdzić. Tak, zawsze zapominam datę. W każdym razie przesunę datę startową do momentu, kiedy zaczęła się wojna ostatniego sojuszu z Sauronem. Znaczy sojuszu ludzi elfów z Sauronem. I wtedy tutaj z mapy zniknie Numenor, ponieważ on wtedy już był zniszczony, nie było go, został zatopiony. Zaś tutaj Śródziemie wtedy będzie sięgać aż dotąd. Tutaj są Tutaj są góry Orokarni, te góry na Dalekim Wschodzie, z których są krasnoludy, jak było, jak była w Hobbicie wspomniana ta armia sojusznicza krasnoludów, która podczas wojny z orkami przybyła na pomoc tutaj synom Durina, no to właśnie to były między innymi krasnoludy z Orokarni, czyli tutaj z Dalekiego Wschodu. Mhm. Więc tutaj mapa będzie większa znacznie finalnie od tej znanej z Ferage'a i znaczy będzie obejmowała znacznie większy, znacznie większy teren Śródziemia, ponieważ także znacznie dalej na wschód. Tutaj jak widzicie, najdalej w Ferage'u mapa sięga gdzieś tutaj okolicy Umbaru i mniej więcej dotąd. No to w mojej modyfikacji będzie sięgała jeszcze tyle na południe i tutaj będą plemiona Haradrimów rozmieszczone na tych terenach. Tak więc cóż, projekt duży, aczkolwiek jak mówiłam, nie będzie czas oczekiwania na to, żeby zobaczyć cokolwiek, nie będzie aż taki duży, ponieważ jak widzicie już teraz mam wstępnie grywalną kampanię i teraz po prostu będę ją tylko tutaj dalej rozwijać. To dopracuję do takiego stopnia, że będzie to po prostu jak najbardziej grywalne. Już teraz jest grywalne dosyć, ponieważ tutaj choćby wczoraj na streamie ukończyłam mniej więcej kampanię tą. I tutaj parę osób, którym da, dałem już do ogrania, to także mówią, że jest dosyć ok już na, na ten moment. W każdym razie ja to jeszcze trochę podopra- zamierzam dopracować i wtedy zostanie to opublikowane jako właśnie taka mini kampania. Tutaj właśnie z kwestii rzeczy do dopracowania jest choćby to, że jak widzicie ciągle tutaj frakcje wyznają shinto-buddyzm. Zostanie zmienione, zamiast shinto-buddyzmu i chrześcijaństwa będą, będą na początek kultury. To nie będą religie, tylko kultury i to będą kultury na początek Elendili, czyli tutaj Numenoryjczyków, którzy są przyjaźni elfom, i ludzi króla, czyli Numenoryjczyków, którzy są, są wkurwieni na elfy za to, że elfy są długowieczne, a oni nie. Tak <laughs> mówiąc w skrócie. Hmm, Tutaj w ogóle jeszcze Ca- cały interfejs nie jest zmieniony i to miejscami tak głupio wygląda, aczkolwiek no tutaj zmienianie interfejsu jest trochę czasochłonną pracą, bardzo czasochłonną, ponieważ trzeba wiele pierdółkowatych rzeczy pozmieniać, aczkolwiek to finalnie wszystko będzie zmienione tak, że nie będzie tutaj to mm, przypominało już y, interfejsu podstawki Shoguna, znaczy oprócz rozmieszczenia elementów poszczególnych. Mm. W każdym razie, cóż, to jeszcze będzie do dopracowania, potem zostanie to wypuszczone właśnie jako mini kampania Akallabeth Upadek Numenoru z właśnie tutaj z frakcjami numenoryjskimi walczącymi o władzę w Numenorze. Zaś potem w patchach będę to rozwijała, dodam jednostki elfickie najpierw jako jednostki pomocnicze dla tutaj Anduni, dodam jednostki Haradrimów jako siły pomocnicze dla tutaj, dla tutaj Pharazona, zaś potem w kolejnych większych aktualizacjach będę zacznę po prostu rozwijać mapę, dodając tutaj nowe prowincje. Ogólnie na początek, na początek tutaj zarówno tutaj Umbar, jak i tutaj w tym miejscu Szara Przystań będą po prostu jako punkty handlowe. Z tutaj Numenoryjczycy będą mogli wysłać swoje statki po prostu w te rejony i tutaj handlować z tymi dwoma miejscami, co im podbije dochody. Tak więc tak będzie na początku, zaś później po prostu w tym miejscu dodam nowe frakcje, tutaj nowe lądy i będzie to dalej rozwijane. <clears throat> Dobra, to chyba tyle. Strasznie chaotyczną prezentację zrobiłam, wiem o tym, ale to jest tak, taka moja cecha, że yy, <laughs> chaotycznie yy, takie rzeczy zawsze robię, bo nie potrafię sobie rozpisać planu, nieważne. W każdym razie, cóż, yy, napiszcie, czy chcecie miniserię z tego, taką poważną, nie, nie streamową, to prawdopodobnie najbliższy, najbliższy jakbym nagrała coś takiego. A tymczasem, cóż, jeszcze możecie napisać, którą frakcję byście, byście byli zainteresowani, aczkolwiek to raczej potem może jak zrobię filmik z omówieniem dostępnych tutaj frakcji w kampanii. Eee, dobra. No to tutaj tyle. Dzięki za uwagę. Ogólnie jak chcecie śledzić informacje o modzie, to zapraszam na Patreona, Discorda i ModDB. Linki do tych wszystkich tutaj miejsc macie w opisie tego filmu. I jeśli byście chcieli wesprzeć ten projekt, to tutaj głównie zapraszam na Patreona, gdzie tutaj można darowiznami po prostu wesprzeć ten projekt i dzięki temu będę mogła bardziej się na nim skupić i więcej czasu na niego poświęcić. Tak więc cóż, to chyba tyle. Dzięki za uwagę i popatki!